No jedź szybciej z tą lodziarnią, no. Ja pierdzielę, nie wiem, prędkość chyba, nie wiem. A, w lewo, ja pierdzielę. Ale żem pomylił strony. Umówmy się jutro w Gdańsku, nieopodal mojego domu. Ty jeszcze ciągnik jedzie tutaj, ja pierdzielę. Alibaba, tu stoi Alibaba, fuck. Dobra, już chyba wyjeżdżamy w końcu z tej wiochy o nazwie Koszalin. Światło nie mieliśmy zapalonych, ale my jesteśmy agenty. Ty, znowu jakieś helikoptery latają nade mną. Ja słyszę, coś się dzieje. O, tam helikopter lata. Widzicie? Tam znowu helikopter leci. Może jaki wypadek i no co? Ty, taka krótka trasa, a tyle ten, a tyle się dzieje, no. Tu chłop orze. O Jezu, jakie co-driving teraz zrobiliśmy. Oho. Dobra, musimy trochę jeździć, trochę jeździć tak bardziej co-drivingowo teraz. Kolejne tory? Ja cię kręcę. No oczywiście muszą dzwonić, co nie? Standardzik, co nie? Właśnie teraz się muszą, właśnie w tej chwili muszą się po prostu zamknąć szlabany, no. Mój fart życia, co nie? I ciągnik, to ten ciągnik z farminga 13, poznajecie go? Dobra, czekamy na ten pociąg, aż on przyjedzie. No jedź szybciej z tą lodziarnią, no! Ja pierdzielę, nie wiem, prędkość chyba, nie wiem. Kura by szybciej jechała po tych torach niż ten pociąg. O kurde. Fajnie, że krótki jest ten pociąg. To też jest gites, co nie? Naprawdę. Taki nie za długi, nie za długi ten pociąg dzisiaj. Taki nie za długi, naprawdę. Ty, on się gdzieś kończy ten pociąg? A, kończy się. Dobra. Ruszamy. Wuja. No jedź, chłopie. Nie wiem, co oni odwalają. A, bo tu jest stop, tu się trzeba zatrzymać. Mordo, od kiedy na stopie się trzeba zatrzymywać? Kto ci taki głupot odpowiadał? Jedziesz normalnie i tyle, no. Przecież to mit z tym, że trzeba się na tym stopie zatrzymywać. To fake info, mordo. Nie słuchaj takiej głupot. Jedź, jedź, jedź. No ale te zakręty tutaj też jest kozak, naprawdę. Ty, jak ja chyba się zaraz biorę za wyprzedzanie tego typa. Już mnie denerwuje swoją prędkością zabójczą. Ja rozumiem, że jest ciasno, ale to nie znaczy, że trzeba od razu jechać jak jakiś... O, zając jeszcze przebiega przez drogę. Co jest z nim? Zając, który <laughs> chciał stracić życie. Prawie mu się już to udało. Walę go lewym, ja pierdzielę, jak można się tak wlec. Starą Renatką go walę na luzie. W zabudowanym można wyprzedzać? O, cholera, dobra, chyba nie można. Ostrożnie muszę z tym wyprzedzaniem, żeby zaraz fury nie skosować. No Jezu, to jakiś komisariat policji. Ja pierdzielę, ale dzisiaj jest masa policji, masa. A, w lewo, ja pierdzielę. Ale żem pomylił strony. Dobra, już jest git, już jest git.
Ty jeszcze ciągnik jedzie tutaj, ja pierdzielę. Wyprzedzanie na ciągłej po zakręcie to jest to właśnie, czego powinien się nauczyć każdy zawodowy kierowca. No, w ogóle tu się coś dzieje, las wycinają. Ja cię kręcę. Grubo, grubo tutaj powiem wam. Ale pod górkę to jest grubo, naprawdę. Takie są tereny, że tutaj je przejechać czasami to trzeba się napocić. Kolejny komisariat policji, ja cię kręcę. Jakaś nowa akcja rządu. Stwórzmy kolejnych nowych 5000 komisariatów. No nie mówcie, że kolejny przejazd kolejowy, bo ja już nie wytrzymię chyba. Boże święty. O, już chyba dojeżdżamy do tego Świnoujścia już powoli. Bo ja już mam dzisiaj dość tej trasy, naprawdę, już jestem tak zmęczony po całym dniu. Jadę, jadę i przejścia kolejowe i ciasne miasta, no naprawdę. To już jest dla mnie za dużo. Dobra, dojeżdżamy już w końcu do tej firmy, hura, hura.
Skręć w prawo.
Teraz prawo. Po co stop? Tam wjeżdżam ci na firmę normalnie, tak o szybko, a nie tam będę się zatrzymywał na jakichś bramkach.
Przygotuj się do skrętu.
Nie wiem jeszcze, gdzie się mam wyładować zbytnio, ale tutaj mi pokazuje GPS, żebym skręcił w lewo.
Skręć w lewo.
Że to chyba gdzieś tutaj jest ten wyładunek. Czekajcie, pojadę dalej jeszcze. O, port w Świnoujściu. A, to my tutaj jesteśmy. Zatrzymam się tutaj obok tej ciężarówki i zapytam typa. Dobra, dowiedziałem się już, gdzie mamy ten wyładuneczek. On jest tam gdzieś z przodu w hangarze. Zaraz tam lecimy. A jakiś typ mi powiedział właśnie tutaj pracujący tutaj na tym magazynie, że tam gdzieś pod hangarem muszę to zrzucić. No to są chyba jakieś opony, coś takiego. Gdzie my to mamy? Chyba ten hangar. O, ten? Chyba tak, dobra. I w tym hangarze niby. O, ale żebym źle pojechał. O Jezu, o Jezu, o Jezu. To jakoś trzeba wycofać. Dobra, udało nam się już prawie wycofać, tylko jeszcze teraz musimy złamać ciężarówkę. Dobra, łamiemy ją. I teraz prostujemy. Tu zaraz jeszcze przyprostujemy. Okej. Wsteczny. I elegancko. Wyładunek udany. Dobra, to ja tutaj już będę czekał sobie na wyładuneczek. Widzę, że tutaj jest paleciak, już wszystko będzie gotowe. O! Dzwoni do nas Klara. Czekajcie, ale gites, odbieramy. Cześć, przystojniaku. O, dobra, odbieramy. No cześć. Umówmy się jutro w Gdańsku, nieopodal mojego domu. Chcesz? O, rendezvous, rendezvous. Zgadzamy się, no oczywiście się zgadzamy, że z Klarą idziemy na randeczkę. Oczywiście, że się zgadzam. To super, to do zobaczenia jutro o 18:00.
Okej, dobra. Czyli musimy się jutro znaleźć w Gdańsku, czyli musimy wziąć jakiś ładunek powrotny. Mam nadzieję, że szef nam da coś powrotnego. Okej. Spoko. Dobra, zarąbiście, tam chyba stoi Klara. A tam chyba obok niej jej brat, bo ona mówiła, że będzie właśnie wracała dzisiaj z bratem. O, ona chyba tam stoi. W tej niebieskiej koszulce. Chyba tak, to ona, dobra. Idziemy sobie do Klary, czekajcie. O kurde, czekajcie, ja muszę zobaczyć, czy ja dobrze wyglądam. Czekaj, ja dobrze pachnę, dobrze wyglądam, chyba tak, co nie? Dobra, czekajcie, chyba jestem gotowy, dobra. Przygotowujemy się do podrywu. Musi nam się udać, musi nam się udać. Dobra, podchodzimy sobie do Klary. Idziemy powoli. Kupiłem sobie najlepsze perfumy, jakie się tylko da kupić. Dałem za nie aż 30 zł, więc to zobowiązuje. I idziemy do Klary. Uuu, będzie podryw, będzie podryw. Dobra, klikamy. Rozpocznij rozmowę. Cześć, przystojniaku. O, jak zaczyna. Dobra, klikamy. No cześć. Więc gdzie mnie dziś zabierasz? Co? Od razu, jak ona chce na mój hajs lecieć. Czekaj, co mogę wybrać? No chyba coś ci się pomyliło, <laughs> jestem biedny. Albo chodź, idziemy. Nie no, jak to powiem jej, no chyba coś ci się pomyliło, jestem biedny, to nie będzie się chciała ze mną umawiać, co nie? Dobra, powiem do niej, chodź, idziemy. Będę grał na czas, będę grał na czas. Czekajcie! O fuck, fuck! To jest Alibaba, czekajcie, ukryję się za Klarą, fuck! Alibaba, tu stoi Alibaba, fuck! O cholera. O cholera, mam nadzieję, że mnie nie zauważył. Ja pierdzielę! Alibaba tam stoi. Czekaj, Klara spyta, co się tak ukrywasz? Czekaj, musimy kliknąć. Dobra, gram w chowanego. <laughs> Chcesz zagrać ze mną w chowanego? Nie, nie. A co chcesz dzisiaj ze mną robić? Już mi się nudzi. O fuck, czekaj, i teraz możemy klikać chodź, zaufaj mi. Albo nie mam pomysłów. Dobra, klikamy chodź, zaufaj mi. Jak długo mam ci zaufać? Gdzie idziemy? O, i teraz tak, do drogiej restauracji. O, albo chodź na zachód słońca. Dobra, klikamy. Chodź na zachód słońca. No dobra, idę. Dobra, to idziemy z nią. Dobra, idziemy na randkę z Klarą. Dobra, idziemy na zachód słońca, tylko nie wiem, gdzie to jest, to chyba gdzieś na... Pójdziemy z nią na wybrzeże, tak żeby na ten zachód słońca. Dobra, idziemy. Dobra, podziwiamy zachód słońca z Klarą. O, i teraz sobie klikamy. Ale ty jesteś wspaniały. <laughs> No i teraz klikamy. No wiedziałem przecież, gdzie cię zabrać. Naprawdę, jesteś najwspanialszym facetem na świecie. No i proste, wyrywanko na chillku. Ja wiem, jak tu kobiety się wyrywa, człowieku. I teraz możemy dać jej komplement. O, i mamy dwa do wyboru. Jesteś tak piękna, że na trzeźwo też byś mi się chyba podobała. <laughs> Albo możemy wziąć: dzwonili do mnie z nieba. Mówili, że im anioł uciekł. Nie martw się, nie powiem, gdzie jesteś.
Kurde, teraz nie wiem, które wybrać. Czekaj, bo zaraz się zachód słońca kończy, a ja muszę ją pocałować chyba. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, i teraz, dobra, kliknę. Dzwonili do mnie z nieba, mówili, że Manio uciekł. Nie martw się, nie powiem, gdzie jesteś. Ach, ty mój romantyku. Idziemy do mnie czy do ciebie? O kurde, no i teraz mamy trzy opcje. Do mnie, do ciebie, nie jestem taki łatwy. No a wiadomo, co może wybrać mysocial 24? Mordeczko, koniecznie musisz zostawić subskrypcję na kanale, łapkę w górę, no i jeszcze wbijaj na grupę Kuchenna Flota mysocial 24 na Facebooku, jak i na Discordzie i również nie możesz zapomnieć o moim Instagramie mysocial24, no i żeby zobaczyć inne filmy z serii Real Life.